To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Jak wygląda największy exodus ludności cywilnej w Europie od zakończenia drugiej wojny światowej?
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Ja nazywam się Łukasz Grzymisławski, a Państwa i moimi gośćmi są dzisiaj Michał Olszewski i Jakub Włodek, dziennikarze Gazety Wyborczej, którzy łączą się z nami ze Lwowa.
Dzień dobry. Jesteśmy we Lwowie od pięciu dni i rozpoczęliśmy naszą podróż trochę nietypowo, tak żeby zobaczyć właściwie cały ten kryzys, który w tej chwili ma miejsce na granicy zachodniej. To znaczy nie przeszliśmy granicy za pomocą samochodu, tylko pieszo, po to, żeby jak największy dystans pokonać jak najwolniej. I znaleźliśmy się w takim momencie, który wyglądał dosyć dziwnie, dlatego że widzieliśmy moment, kiedy granica była pusta, co było bardzo zaskakujące, zważywszy na to, co działo się tydzień wcześniej i na te tłumy, które stały całymi dobami wręcz po ukraińskiej stronie. Przypomnę, że korek tylko do Medyki samochodowy miał długość około czterdziestu kilometrów, a ludzie w kolejce do przejścia pieszego czekali nawet trzy doby. Więc myśmy tego nie widzieli, ale widzieliśmy moment, kiedy znowu granica zaczęła, jakby to powiedzieć, puchnąć. Rozmawialiśmy zarówno z pogranicznikami, jak i ludźmi, którzy pracują po drugiej stronie i oni wszyscy byli przekonani, że to jest chwilowa przerwa, że lada moment na granicę zaczną napływać kolejne fale uchodźców, że napłynie druga fala uchodźców, o tak bym powiedział. I tak też chyba się stało, dlatego że nasi koledzy, którzy wczoraj wracali, opowiadali już o gigantycznych korkach na granicy ukraińskiej.
No tak, tylko w ostatnią niedzielę do Polski, jak przekazało nasze M S W, wjechały sto czterdzieści dwa tysiące osób, które uciekają przed wojną na Ukrainie. To był dzienny rekord od momentu wybuchu wojny dwudziestego czwartego lutego. Liczba uchodźców z Ukrainy w Polsce przekroczyła już tym samym milion. Czy wszyscy z nich przejeżdżają przez Lwów? Jak miasto radzi sobie z tą falą?
Z punktu widzenia fotoreportera wydaje się, że faktycznie duża część tych uchodźców przechodzi, przejeżdża przez Lwów. Przed dworcem we Lwowie stoi olbrzymia kolejka, ludzie stoją po kilkanaście, kilkadziesiąt godzin, czekając na przeładunek do Krakowa.
To jest tak, że Lwów zmienił się, wiem, że ten wyraz brzmi bardzo niedobrze i stosowany jest w innych zupełnie sytuacjach, ale chyba możemy go w tym przypadku użyć w taki uchodźczy hub, dlatego że splatają się w nim w tej chwili komunikacyjne nitki z bardzo różnych kierunków. Do Lwowa docierają uchodźcy z Charkowa, do Lwowa docierają uchodźcy z Dnipro, do Lwowa docierają uchodźcy z Zaporoża i Odessy. Wszyscy wysiadają na tym samym dworcu, szukając dalszych możliwości podróży na granicę. Lwia ich część wybiera pociągi, dlatego tak jak przed chwilą powiedział Kuba, te kolejki do pociągów łączących Lwów z Przemyślem, Hrubieszowem czy Chełmem Są bardzo długie, trzeba czekać w nich po kilkanaście nawet godzin. Niewielka część znajduje autobusy kursowe i próbuje za pomocą autobusu przedostać się na drugą stronę granicy, a jeszcze mniejsza część, chyba najmniejsza, próbuje znaleźć jakiś transport osobowy, dlatego że na dworcu we Lwowie jest dużo Polaków, którzy przyjeżdżają z pomocą humanitarną, własnymi samochodami osobowymi albo vanami i następnie wraca pusta, więc jest możliwość, żeby załadować się w taki samochód.
Według Polskiej Straży Granicznej na Ukrainę w ciągu ostatnich tam dwunastu jedenastu dni dotarło już blisko trzysta dużych transportów z pomocą humanitarną. Co się z tymi transportami dzieje? Jak są przekazywane w głąb kraju, do Kijowa i innych miast?
Te transporty, które jadą z Polski, są rozdysponowywane na bardzo różne sposoby. Jakaś ich część zatrzymuje się na granicy, przeładowywana jest do samochodów ukraińskich, które czekają po drugiej stronie. Jakaś ich część przyjeżdża do Lwowa i rozdysponowywana jest bezpośrednio na dworcu, bo potrzeby są ogromne, a jakaś część jedzie dalej. Tak na przykład robi Polska Misja Medyczna czy też Polska Akcja Humanitarna, które to organizacje wynajmują firmy transportowe już ukraińskie i te firmy jadą w głąb Ukrainy.
A powiedzcie, czy z waszej obserwacji wynika, że Lwów jest także miejscem przeładunku transportów natowskiej broni przekazywanej Ukrainie?
Wydaje mi się, że to jest trudny temat, ale chyba tak. Widziałem takie sytuacje, ale w małej skali, więc całkiem prawdopodobne, że to się dzieje w dużo, dużo większej skali. Jeszcze wracając do tej polskiej pomocy, wzdłuż drogi do granicy widzieliśmy wiele punktów, w których było bardzo dużo polskich produktów. Ludzie dziękowali nam za to, że ta pomoc dociera z Polski.
A tak, dobrze, właśnie, bo Kuba, Kuba przypomniał o czymś, o czym, o czym zapomniałem, że na przykład pomiędzy przejściem granicznym w Medyce a, a Lwowem, mniej więcej w pół drogi, jest miejscowość przy torach.
Tak.
No właściwie mieszkańcy prosili, żeby nie ułatwiać zadania Rosjanom i nie wymieniać tej nazwy, więc może nie będziemy, nie będziemy mówić, gdzie to dokładnie się znajduje. I tam jest zorganizowana największa w tej chwili stołówka dla uchodźców, którzy zmierzają z Lwowa w stronę granicy z Polską. W tej stołówce można przez chwilę odpocząć. Przy niej zatrzymują się pociągi, głównie dalekobieżne, które jadą z Kijowa albo z Odessy do Przemyśla. Więc można wysiąść, zjeść coś ciepłego, zjeść zupę ziemniaczaną, ogórków sobie pojeść, pomidorów marynowanych. Ludzie są tam niezwykle przyjaźnie nastawieni, przyjacielscy, mają całodobowe dyżury i bardzo, bardzo chętnie pomagają tym umęczonym, głównie kobietom i głównie dzieciom.
A powiedzcie, czy władze Lwowa liczą się z bombardowaniem tego w dużej mierze zabytkowego przecież miasta? Są informacje o przenoszeniu najcenniejszych dzieł sztuki z muzeów czy kościołów w teoretycznie bardziej bezpieczne miejsca.
Od kilku dni tutaj trwa taka zorganizowana akcja przez miejscowy Urząd do Spraw Ochrony Zabytków. Te dzieła sztuki są wywożone stąd, wiemy, że do Polski, a też do Słowacji. Wiele z tych dzieł sztuki, które zostają na miejscu, jak na przykład różne rzeźby, są opakowywane, są chronione w taki prowizoryczny sposób, żeby przynajmniej jeżeli to nie będzie bezpośrednie trafienie, to żeby nie ucierpiały albo żeby łatwiej było je po prostu potem ewentualnie zebrać. Więc wydaje się, że tutaj chyba wszyscy się liczą z tym, że prędzej czy, czy później dojdzie do jakiegoś większego bombardowania. Na razie te bombardowania były punktowe i w tym momencie jest w miarę spokojnie.
Znaczy ja bym powiedział tak, że część z tej opieki nad zabytkami, jaką widzieliśmy, to jest opieka bardzo prowizoryczna, no bo tak jak Kuba mówi o tym, że jakieś rzeźby dookoła, na przykład katedry, owijane są w folię nieprzeźroczystą i oklejane skoczem, to jakby każdy sobie zdaje sprawę, że jeżeli dojdzie do jakiegoś ataku, no to z tych rzeźb zostanie próchno. Natomiast wiadomo, że najcenniejsze elementy są chronione, są, są demontowane. Na przykład w części witraży kościelnych stawione są takie specjalnie przykrojone płyty O S B, które mają je ocalić. Oby to nie było potrzebne.
No a słuchajcie, przekraczanie granicy odbywa się także w drugą stronę. Szef ukraińskiego M O N-u ogłosił w poniedziałek, że na Ukrainę powróciło w ostatnich dniach aż sto czterdzieści tysięcy osób, głównie mężczyzn. Większość z nich wstępuje do wojsk obrony terytorialnej. W tym podobno jest już na Ukrainie dwadzieścia tysięcy cudzoziemców, którzy zgłosili gotowość walki za Ukrainę. Czy widzieliście we Lwowie tych ochotników, na przykład z Białorusi, bo o nich też piszą dziennikarze w mediach społecznościowych?
Tak, spotkaliśmy ochotników, ale nie z Białorusi, tylko z Wielkiej Brytanii, bodajże z Francji, którzy bardzo chętnie się fotografowali z miejscowymi mieszkańcami. Byli witani bardzo ciepło, stali przed halą dworca i z tego co wiem, to kierowali się w kierunku Kijowa. Widać też na dworcu właśnie kolejne grupki takich osób, które udają się we wschodnią stronę.
W świetnych humorach jak na razie, świetnie wyekwipowane. Nie ma tego, co jest takim dosyć charakterystycznym elementem, jeśli mowa o rozmowach z ukraińskimi żołnierzami. Oni są jednak dosyć nieufni, bardzo często nie pozwalają się fotografować. Widać, że są, że żyją w dużym napięciu, w dużych nerwach. Zresztą taką atmosferę można we Lwowie wyraźnie odczuć. Natomiast ci zagraniczni żołnierze, którzy jadą w tej chwili na, na wschód, zachowują się zupełnie inaczej. Powiedziałbym, że z większą otwartością. Nie wiem, może nie wiedzą do końca, co ich czeka.
A wspomnieliście, że oni są wyekwipowani, oni, oni są już rzeczywiście pod bronią, gotowi do walki?
Znaczy myśmy widzieli taką grupę, która nie miała jeszcze broni, natomiast miała już mundury, miała całą taką aprowizację poza bronią. Znaczy widać było, że oni mają plecaki, że mają cały osprzęt, ale karabinów ze sobą nie mieli.
Słuchajcie, od początku tej wojny ukraiński rząd informuje o bardzo niskim morale atakujących Rosjan, a z drugiej strony o determinacji obrońców, zarówno armii, jak i cywilów. Czy obserwując to z samego Lwowa i rozmawiając od kilku dni z uciekinierami z głębi kraju, macie podobne wrażenie na temat stanu psychicznego i emocjonalnego Ukraińców?
Znaczy ja bym powiedział, że miażdżąca większość osób, z którymi rozmawialiśmy, no a w dłuższych czy krótszych rozmowach, myślę, że obaj rozmawialiśmy, nie wiem, z kilkudziesięcioma, może więcej osobami, więc miażdżąca ich większość jest przygotowana do obrony zachodniej Ukrainy. W podobnym duchu wypowiadają się ci, którzy jadą, jadą ze wschodu. Nikt nie dopuszcza tutaj myśli, że Ukraina może być inna niż ukraińska. Tutaj w obiegu jest taki zapomniany w Polsce wyraz Moskal. Moskal jest synonimem całego zła. Jak ktoś mówi Moskal, to od razu dostaje po prostu białej gorączki. Jechaliśmy wczoraj z taksówkarzem, który długo milczał, jak usłyszał, że jesteśmy z Polski, rozpoczął taką logoreę, która doprowadziła go do wybuchu wściekłości. Nie będziemy tutaj cytować dokładnie jego zdania na temat Putina i, i owego symbolicznego Moskala. Powiem tylko tyle, że jego, jego zdaniem trzeba szczura zapędzić do nory, a następnie odciąć mu głowę. I tak jakby nastroje są bardzo bojowe i wydaje mi się, że też to widać w przygotowaniach zachodniej Ukrainy do ewentualnego ataku. To nie jest tak, że mieszkańcy Lwowa czy okolicznych miejscowości, wiosek siedzą bezczynnie, ale tu trwa nieustanna praca. Kuźnie na przykład zmieniły się w zakłady, które produkują osprzęt dla checkpointów. Byliśmy wczoraj w fabryczce, która wyprodukowała dwa tysiące koktajli Mołotowa dla obrony terytorialnej. Oddawana jest masowo krew. W związku z tym bardzo dużo się tutaj dzieje i widać, że w takiej sferze deklaracji zachodnia Ukraina i też lwia część uchodźców nie zamierza się w jakikolwiek sposób poddawać.
Powiedzcie, co waszym zdaniem polski rząd, samorządy, organizacje pozarządowe powinny teraz robić, żeby pomoc dla uchodźców, która obecnie ma formę no niemalże pospolitego ruszenia, została przekształcona w skuteczne, długotrwałe mechanizmy? No bo ta wojna może potrwać długo, więc jak zbudować strukturę długofalowej pomocy?
Wiesz, mi się wydaje, że my jesteśmy w ogóle w takim momencie, który jest dosyć specyficzny. Odwiedziliśmy z Kubą sporo tych miejsc w ciągu minionych dni.
I wszędzie tam nastroje są dosyć dobre, ludzie dowcipkują, dzieciaki grają w piłkę. Ogólnie atmosfera jest bardzo, znaczy jest dosyć, dosyć pozytywna i nawet ci ludzie, którzy stracili dach nad głową, jak mieszkańcy Charkowa, zachowują się, to powiedziałbym, w miarę spokojnie. Natomiast trzeba pamiętać, że my jesteśmy u samego początku bardzo być może długiej drogi i ponieważ ja w ostatnich latach obserwowałem sporo miejsc, sporo obozów dla uchodźców w innych częściach świata, to zdaję sobie sprawę z tego, że te nastroje mogą wyglądać zupełnie inaczej za dwa miesiące czy pół roku. Byliśmy na przykład wczoraj w Domu Kultury położonym na obrzeżach Lwowa. Tam sala dla uchodźców została przysposobiona z niewielkiej salki gimnastycznej, która znajduje się w piwnicach tego Domu Kultury. Ludzie przyjęli nas bardzo pozytywnie, siedzą, rozmawiają, jedzą, grają w karty, ćwiczą, ale ja sobie zadaję pytanie, co będzie, jeżeli oni będą musieli zostać w tej piwnicy przez pół roku, albo przez rok, albo tak jak uchodźcy z Syrii, którzy trafili do, do Iraku, będą musieli spędzić na wygnaniu kilka lat, albo być może dużą część życia, bo to nie jest wykluczone przecież. Więc to jest pierwsza rzecz taka, której my nie jesteśmy w stanie rozwiązać. To znaczy, kiedy kradnie się monotonia życia uchodźczego, przyjdą również bardzo złe i trudne momenty. Natomiast jeśli mówisz o logistyce, bo jak rozumiem, to ona cię w tej chwili najbardziej interesuje, no to wydaje mi się, że ta pomoc musi przebiegać dwutorowo i być rozłożona również, również w czasie. To znaczy bardzo duże potrzeby są tutaj na miejscu, ale również widać wyraźnie, że do Polski trafiła grupa ludzi, których trzeba będzie zagospodarować. Oni muszą znaleźć jakąś pracę, muszą znaleźć dach nad głową i wydaje mi się, że to może być trudne dla społeczeństwa polskiego. Szczególnie jeśli ta, ta pierwsza euforia opadnie i okaże się, że na rynku pracy pojawiło się bardzo dużo wykwalifikowanych ludzi, którzy również muszą z czegoś żyć.
No a z drugiej strony polski rynek pracy potrzebuje nowych pracowników, o tym mówili ekonomiści od wielu lat. I w gruncie rzeczy możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że, że wszyscy na tym skorzystają, mówiąc kolokwialnie. Chociaż może nie jest to właściwe podejście w tej chwili do tej sytuacji.
Wiesz, Łukasz, ja nie jestem w stanie jasno odpowiedzieć na to pytanie. Nie wiem, jaka jest opinia Kuby. Wydaje mi się, że to może być trudne. Owszem, rynek pracy potrzebuje zastrzyku, powiedziałbym, w postaci ludzi, którzy będą chcieli pracować. Natomiast jak w praktyce będzie to wyglądać, nie mam pojęcia.
Słuchajcie, od początku tej wojny na Ukrainie zginęło co najmniej czterystu cywilów, w tym, to jest dana bardzo dokładna, trzydzieści osiem dzieci. To, to podał wczoraj niezależny białoruski kanał Nexta, powołując się na, na Ludmiłę Denisową, ukraińską komisarz do spraw praw człowieka. Czy ludzie, z którymi rozmawiacie w tych dniach w Lwowie, mówią, że nie wrócą już do swoich domów, czy wręcz przeciwnie, wierzą, że to będzie możliwe wkrótce?
Ja myślę, że większość osób, z którymi rozmawialiśmy, liczą na to, że będą mogli szybko wrócić do swoich domów i że ta wojna się, się skończy. Pomimo tej wielkiej traumy najbardziej jednak chcieli wrócić. Natomiast nie wiem, Michał, jakie jest twoje zdanie, ty już spotkałeś się z innymi.
Znaczy, najbardziej poruszające dla mnie było spotkanie z Aleksandrem, lat niemal sześćdziesiąt, jego żoną Jekateriną, ich dwudziestosześcioletnim, ciężko chorym na porażenie mózgowe synem Dmitriem. I słuchajcie, oni nie zdążyli wyłączyć lodówki w, w bombardowanym Charkowie. Wzięli dwie walizki, posadzili syna na wózek, pobiegli na dworzec i udało im się uciec. I ten mężczyzna, Aleksander, przez całą właściwie naszą pół godziny trwającą rozmowę wracał do tego, że nie wyłączył lodówki i właściwie, że on ma nadzieję, że wróci tam za tydzień albo za dwa tygodnie, bo przecież włączona jest lodówka, co oznacza, że dom funkcjonuje normalnie, że wróci, otworzy lodówkę, włoży tam jedzenie i będzie żył tak jak, tak jak żyje przedtem. Nie wydaje mi się to możliwe, ale też nie jestem od tego, żeby mówić mu takie rzeczy, więc wysłuchałem tej opowieści i takich opowieści jest, jest dużo. Ja jakoś mam wrażenie, że ze szczególnym bólem o tym, co zostało utracone na czas dłuższy lub krótszy, wypowiadają się mieszkańcy Charkowa. To znaczy niezależnie, niezależnie w jakim wieku są charkowianie i charkowianki, z którymi rozmawiamy, niezależnie jakiej profesji, jakie mają wykształcenie, to opowiadają o tym, co stało się z Charkowem z jakimś niewiarygodnym bólem, wyliczając poszczególne ulice, które zostały zbombardowane, poszczególne zabytki, poszczególne budynki. Widać, nie wiem, czy Charków jest pod tym względem jakiś szczególny, widać, że, że charkowianie jakoś są zapatrzeni w swoje miasto, że są w nim do głębi zakochani. Miałem takie poczucie, rozmawiając z nimi. Nie czułem tego aż tak bardzo, rozmawiając czy z uchodźcami, czy to z Kijowa, czy to z Odessy.
No przypomnijmy, że Charków to drugie co do wielkości miasto Ukrainy, niegdyś przez jakiś czas stolica tego kraju, administracyjna. No i jest to miasto zamieszkane w osiemdziesięciu procentach przez ludność rosyjskojęzyczną. Czy ci ludzie, z którymi rozmawiacie, którzy uciekli z Charkowa, mówią też po rosyjsku?
W większości ci ludzie mówią po rosyjsku. To, że ktoś mówi na Ukrainie po rosyjsku, nie oznacza, że się identyfikuje jako Rosjanin. Bardzo duża część mieszkańców wschodniej części uważa się za Ukraińców, jest ukraińskimi patriotami, a mówi po rosyjsku. Więc głównie na przykład na dworcu w Lwowie, kiedy rozmawiamy z uchodźcami, używamy języka rosyjskiego.
I to jest taki moment, w którym, no jakby to powiedzieć, można się posługiwać językiem rosyjskim we Lwowie bez szczególnych kłopotów, dlatego że do niedawna atmosfera była zgoła inna i mieszkańcy Lwowa, słysząc język rosyjski na, na ulicy, reagowali bardzo nieprzychylnie. Teraz rozumieją, że przez ich miasto przepływają strumienie uchodźców ze wschodniej Ukrainy, dla których język rosyjski jest językiem ojczystym, w związku z tym posługując się językiem rosyjskim czy jakimś łamańcem polskiego, rosyjskiego i ukraińskiego w sklepie, no nie napotykamy, powiedziałbym, groźnych wyrazów twarzy.
Czy z tego wynika waszym zdaniem, że Rosja w sensie tożsamościowym, kulturowym zupełnie straciła Ukrainę tymi wydarzeniami, które obserwujemy?
Ja myślę, że za wcześnie na takie jasne deklaracje i jasne opowieści, dlatego że wiesz, przed nami długotrwały proces, który nie wiadomo jak się zakończy i każda okupacja ma inną dynamikę. Może zdarzyć się tak, że rosyjski okupant zastosuje takie środki, dzięki którym ta rusyfikacja przebiegnie dosyć szybko. No, na dzisiaj wygląda to tak, że Rosjanie już przegrali tę wojnę. Przegrali ją w sensie psychologicznym, znaczy niezależnie od tego, co się zdarzy, na której rzece zatrzymają się, czy wycofają się do swoich koszar, przegrali tę wojnę w sensie takim czysto psychologicznym właśnie, to znaczy nienawiść, jaką wzbudzili do siebie, jest tak głęboka, że będą się nią żywić całe pokolenia.
No ale ponadto w powszechnym mniemaniu, przynajmniej w Polsce, Rosja przegrywa tę wojnę także pod względem informacyjnym i propagandowym z Ukraińcami. Czy ta sytuacja, którą obserwujecie w Lwowie, to potwierdza? Tak, wydaje mi się, że z tego, co mówicie, to tak. Ale czy rosyjska propaganda, czy dezinformacja nie, nie mają żadnego wpływu na ludzi na zachodniej Ukrainie?
Wydaje się, że tutaj na zachodniej Ukrainie, w Lwowie nie mają absolutnie żadnego wpływu. Ludzie śledzą przede wszystkim ukraińskojęzyczne i rosyjskie, ukraińskie kanały na Telegramie czy na Twitterze, słuchają telewizji, słuchają radia. Wydaje mi się, że ta rosyjska propaganda nie dociera tutaj do Lwowa.
Ja mam takie poczucie, oglądając ukraińskie kanały i polskie, że właściwie to w Polsce widać większy wysyp trolli czy obywateli, obywatelek, którzy z jakichś przyczyn uważają, że trzeba, jakby to powiedzieć, no, sproblematyzować temat, jak to się ładnie mówi. Znaczy, że nie ma okupanta, barbarzyńcy rosyjskiego, który najechał sąsiedni kraj, próbując obrócić go w perzynę.
To są jacyś nacjonaliści ukraińscy, są jacyś Kameruńczycy zamiast kobiet z dziećmi. I ta narracja gdzieś tam w mediach społecznościowych w Polsce w ostatnim tygodniu wyraźnie przybrała na sile. Wydaje się, że Ukraina Zachodnia jest od tego całkowicie wolna.
A czy pośród tych Ukraińców, z którymi mieliście kontakt w ostatnich dniach, są tacy, którzy mają bliskich lub krewnych w Rosji? Czy oni mają z nimi teraz jakiś kontakt? Czy próbują im jakoś przekazać informacje albo prawdziwy obraz tego, co się dzieje na Ukrainie? Jak wiemy, w Rosji w tej chwili panuje totalna blokada informacyjna na temat wojny. Słowo wojna jest zakazane, a w, tylko wczoraj podczas protestów w kilkudziesięciu miastach w Rosji, w państwie dzisiaj de facto stalinowskim, zatrzymano ponad cztery i pół tysiąca ludzi.
Ja z takimi rodzinami nie spotkałem się, natomiast zwróciłem uwagę na dosyć trzeźwe spojrzenie Ukraińców z Ukrainy Zachodniej, też uchodźców na to, co dzieje się w Rosji. To znaczy oni wszyscy świetnie zdają sobie sprawę z tego, że społeczeństwo rosyjskie en masse, nie mówimy o Putinie wyłącznie i jego otoczeniu, ale o społeczeństwie jako całości, ma wydrenowane propagandą mózgi, że to, co dzieje się w przestrzeni Rosji, jest również dlatego tak straszne, że ludzie dali sobie wmówić kłamstwa, że przyjęli te kłamstwa, przyjęli te oszustwa i wielu z nich rzeczywiście uwierzyło w to, że jest jakiś faszystowski reżim na Ukrainie, który trzeba zdusić.
Trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że wiele rodzin na, na Ukrainie jest podzielonych. Bardzo duża część ludzi ma rodziny w, w Rosji. Spotkałem się z historią pana tutaj, który przyjechał z, z Charkowa do Lwowa z, z transportem i on opowiadał, że dzwoni do niego siostra co kilka dni albo pisze es em esy, pisze o tym, która uwierzyła w tą całą rosyjską propagandę i pyta się, co tam się dzieje w tej Ukrainie, dlaczego ci faszyści dalej rządzą w Kijowie, dlaczego ich nie pogonicie, dlaczego stawiacie opór. Więc takie historie też się zdarzają.
Możemy jeszcze dodać jedno zdanie chyba istotne o stosunku do Polaków. Może to jest oczywiste, ale warto podkreślić, że wiesz, jednak mnóstwo ludzi, z którymi rozmawialiśmy, miało łzy w oczach, mówiąc o pomocy Polski. Znaczy tutaj nastawienie do Polaków, które też, jak wiesz, było niejednoznaczne czasami, zmieniło się w sposób diametralny. Jesteśmy postrzegani jako kraj, który najbardziej pomógł Ukraińcom w potrzebie.
Bardzo wam dziękuję za tę rozmowę. Państwa i moimi gośćmi byli dzisiaj Michał Olszewski i Jakub Włodek, dziennikarze Gazety Wyborczej, którzy przebywają we Lwowie. Bardzo dziękuję wam za tę rozmowę. Ja nazywam się Łukasz Grzymisławski, zapraszam do odsłuchiwania kolejnych odcinków podcastu ósma dziesięć i do śledzenia relacji z wojny na Ukrainie na wyborcza kropka p l na żywo, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Do usłyszenia.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.